Następny przystanek Junikowo. Junikowo. Przystanek końcowy. Następny przystanek Cmentarna. Cmentarna. Następny przystanek Grodkowska. Grodkowska. Następny przystanek Budziszyńska. Budziszyńska. Następny przystanek Rondo Skubiszewskiego. Rondo Skubiszewskiego. Następny przystanek Węgorka. Węgorka. Następny przystanek Stadion Miejski. Stadion Miejski. Następny przystanek Drzewieckiego. Drzewieckiego. Następny przystanek Grochowska. Grochowska. Następny przystanek Ostroroga. Ostroroga. Następny przystanek Rondo Nowaka Jeziorańskiego. Rondo Nowaka Jeziorańskiego. Następny przystanek Arena. Arena. Następny przystanek Arciszewskiego. Arciszewskiego. Następny przystanek Głogowska Hetmańska. Głogowska Hetmańska. Następny przystanek Kolejowa. Kolejowa. Następny przystanek Traugutta. Traugutta. Następny przystanek Rolna. Rolna. Następny przystanek Hetmańska Wiadukt. Hetmańska Wiadukt. Następny przystanek Rondo Starołęka. Rondo Starołęka. Następny przystanek Rondo Żegrze. Rondo Żegrze. Następny przystanek Żegrze jeden. Żegrze jeden. Następny przystanek Żegrze dwa. Żegrze dwa. Następny przystanek Żegrze trzy. Żegrze trzy. Następny przystanek Osiedle Czecha. Osiedle Czecha. Następny przystanek Piaśnicka Rynek. Piaśnicka Rynek. Następny przystanek Piaśnicka Kurlandzka.
Piaśnicka Kurlandzka. Następny przystanek Szwedzka. Szwedzka. Następny przystanek Szwajcarska. Szwajcarska. Następny przystanek Franowo. Franowo. Przystanek końcowy.